Mikro trzy ton. Ładnie idzie. O, pięć. A, fajna muzyczka w filmie leci. O, ale mi się podoba właśnie ta żywica. Pięknie pachnie. Tak intensywnie, ostro. Dość tak oranżowo, można powiedzieć. No. O, pójdzie do błonia, no. Nie, do, do waporyzatorka pójdzie.
Dziękuję wam, Azjaci, za wpuszczenie nas na waszą ziemię.
Dopiero pięć ton.
Chcę powiedzieć, że cieszę się, że tu jestem.
Ale idzie, no. Świeżynka, sześć dni dzisiaj, tak?
Dla Lauren i Stu.
sześć ton, tak.
Jest starannie przemyślany i liczę, że spodoba się wam tak, jak i mnie. Chłopaki.
Ale to dzisiaj cały dzień tam wiedzę, ale mało zioła pali, no jak to co? <laughs> Dobra, klepa nie jest zła. No, dalej pcham i pcham, ale coś nie wchodzi mi powyżej sześciu ton, co tam powiem? Nie no, wszystko gra, wszystko szczelne. Po prostu idzie po... O nie, dobra, coś tam rośnie. osiem ton będzie.
Co sądzicie?
Piękny zapach.
Jak ci się udało?
dziewięćdziesiąt mikronów.
Ojciec musiał się nadzwonić.
Tu jest osiemdziesiąt sześć stopni, osiemdziesiąt pięć wystawione. No i w tej chwili mamy osiem ton, ale tak mówię, dobija i tak nie wychodzi więcej. Mam nadzieję, że ona działa w stu procentach. Dobra, rośnie tak, czyli odbija ją po prostu w środku. O.
Często przemawiasz publicznie, Mike, byłeś świetny.
Prawda, to było niewiarygodne. Dzięki, to dużo dla mnie znaczy. Dobrze, ale tylko raz. I je skasujemy. Nic się nie bój.
Teraz dziesięć ton jest. Ale to już nie będziemy przesadzali, więc starczy. Będzie co zajarać, no.